No dobrze, jak zwykle nie wymyślam fajnego wstępu, a dzisiaj kolejny mod z joakinga razem z Joakingiem.
Cześć.
No więc <laughs> będziemy kolejny mod, więc tak, tutaj mamy rzeczy przygotowane, dużo tych rzeczy.
Dobra, to zacznijmy od apteczki. Dwa trzciny cukrowe.
No to wiesz, ja nawet nie wiem, jak to zrobić, ja po prostu sobie wyszukam apteczkę. O, kliknąłem, bo nie może być, nie mogę klikać P. Gdzie jest apteczka?
To.
Okej. Dobra, to weźmy apteczkę. Halo? Okej. Zaradności. I tu są te achievementy, tak?
No.
Posiada jedną apteczkę.
Możesz je na drzewku w netherze. No, akurat zaradność jest w netherze.
Mhm. No dobra, tylko nie potrzebuję tego sprawdzać, tak?
No.
Dobra, to co robi apteczka?
Użyj jej.
Mam dwa powolne leki, pobudzacz, lek i bandaż, okej.
Dobra, to najpierw użyj pobudzacza.
Pobudzacz. Ło, co to jest? Daje mi truciznę, ale i mamy też sporego jump boosta, szybkość i siłę i pośpiech, czyli nieźle.
Użyj. To użyj zwykłego leku, ale jeden.
Mhm.
O.
Okej, to pewnie z tego, co widzę, mi zabiera wszystkie efekty.
Teraz użyj bandaża.
Okej, regeneruje mi życie.
Użyj tego różowego leku.
Powolny lek. No, okej, regeneracja.
Jeszcze jest suplement.
Suplement. O, rzeczywiście jest suplement. Okej, czyli regeneruje mi głód.
No. I można też wyłączyć w Game Rulu zatruwanie za pomocą pobudzacza.
Aha. Okej.
Game Rule. Game Rule.
No, tak. Game rule. I co?
Stimulator. O. Domyślne jest na true.
Na true, czyli na false.
No. I teraz.
Tylko jeszcze time, set, day. Okej.
No.
I teraz
To teraz użyj piasku i prochu. Możesz nawet w tym tutaj craftingu Ale jak...
jakkolwiek ułożyć?
No, tylko nie, to ma być w jednym stacku, bo na trzy rzeczy nie oddałem.
Aha.
Czyli po prostu to...
Okej. Czyli coś takiego.
No.
Dynamit. Ło! Kliknąłem z shiftem. Dobra, no to wezmę.
Nie, nie, już masz wystarczająco tego.
Aha.
Przecież masz już te dynamity.
No tak, tylko myślałem, że jeden dynamit jeszcze więcej coś zrobi, tak? Dobra, to prawym kliknąć tym dynamitem. Okej, no i wybucha w taki sposób. Nie jest za mocny.
No nie. No, bo jest o wiele tańszy od TNT.
No, ale da się nim rzucać, więc to jest spoko.
No, dobra. To teraz może komputer.
To co zrobić?
Z tego taką czapeczkę, taką tu, tu.
Takie coś?
Nie, tutaj u góry,
A, okej.
w tych rogach redstone, na dole przyciski
Okej.
i w środku szyba.
Okej, mam komputer. Na obrazku wygląda trochę jak ten. Jak ten cały brzuch robota z Autonauts, tak mi się kojarzy. Ale dobra. Jest taki komputer, widzę.
Mhm.
Myk. Wykonaj polecenie. Bank. Co to jest? Co tu się dzieje?
Tutaj można szmaragdy, tutaj diamenty, a tutaj złoto.
Czyli co mam zrobić?
Zamień to na... Zamień te trzy bloki na surowce.
Mhm.
Ale
Dobra, to zamieniłem to na surowce, to wziąć te diamenty tutaj.
no. No, albo a możesz też spróbować je włożyć do innych slotów.
Nie mogę. Okej, czyli mogę tylko tutaj.
Ale jest taki bug, że za pomocą leja da się je tam włożyć.
A, okej. Podejrzewam, że złoto tak, złoto mogę tylko tutaj. I szmaragdy tylko tutaj pewnie. Dobra, czyli wykonaj polecenie. Zasada gry Computer Commands jest na false. Aha, mam to zmienić na true czy coś?
No, tak.
Bo co? Bo komputer jest wyłączony, tak? Jak...
Nie, nie, komendy komputera.
Aha.
Bo to jest... Bo to <laughs> naprawdę strasznie ułatwia.
Nie, bo pobrałaś wartość, a nie.
Mhm.
Okej. No.
Tak, czyli wykonaj polecenie.
Nie, bo żadnego polecenia jeszcze nie wpisałeś. Bez slasha tam się je wpisuje.
Aha. W sensie tak?
Nie, bez.
Aha. Ale to mam cokolwiek tutaj? To to jest takie OP?
No. No. Tylko nie cleara, bo zginiesz i...
Mhm.
Znaczy, bo...
Summon przez 2 S, M się pisze?
No. On. I na przykład może być sheep i wykonaj polecenie.
Rzeczywiście działa. A to się zmniejszają się te rzeczy, wartości? Nie. Czyli mogę bez końca to robić?
No. No ale dlatego podstawowo jest ustawione na false, żeby to nie było takie epickie.
No. Okej, to rozumiem. W sensie, bo jeżeli to by było na serwerze survival i komputer by był, no bo no to dałoby się na przykład zrobić DOPA adminowi i zrobić OPA dla siebie.
No.
Więc tak słabo by było.
Dobra, to teraz... A, musisz wyjmij stamtąd już, wyjmij z banku już tamte przedmioty.
Mhm.
Okej, i teraz... O. No i teraz stwórz z tego bloki, bo to tylko po to, żeby pokazać.
Mhm. Okej.
Dobra. To teraz umieść tutaj trzcinę.
Gdzie?
W jakimkolwiek okienku.
Mhm.
Postaw teraz bloki surowców.
Wszystkich?
No.
O, aha, to jest roślina szmaragdu, roślina diamentu, roślina złota,
No. Jeszcze te.
lazurytu i żelaza.
Jeszcze jest to.
Redstone i nederyt?
No ale nederyt robisz... Nie, nie. Wszystkie okienka zapełniasz poza jednym.
No. W sensie widziałam, że na recepturze to wyglądało tak. Okej, roślina z gliszczy.
Jeszcze tak samo jeszcze z kamieniem.
Okej. Kamienia i kwarc?
No i z kwarca. A, nie.
Nie.
Dobra, to z bloków.
Mhm.
Myk.
Nie no.
Nie, nie działa. To nie wiem.
No, chyba coś się popsuło, więc może po prostu. O. Ej, nie ma też jeszcze jednej rośliny, nie ma dwóch roślin.
I jakich?
Tej kwarcu i nie wiem jeszcze jakiej.
Nie wiem.
Może Game Mode Creative.
Ale to może najpierw pokażę, a potem zobaczymy.
No dobra. Dobra, to roślina z gliszczy, postaw ją gdziekolwiek.
Mhm.
Nie niszcz jej na razie. Bo to jest strasznie nie...
Aha.
<laughs> Bo wtedy się traci bogactwo zamiast je zyskiwać gdzieś.
Może Game Rule Random Tick Speed?
No, random. Random.
Random Tick Speed. Na jakie ustawić?
Może 300.
Okej.
Albo nawet 100, bo i tak będą ekspresowe.
Dobra, wezmę 300. I postawię te inne. Jakoś nie rosną. O nie, dobra, rosną, ale i tak wolno.
Szybko.
No.
Jak na 300 to szybko.
No tak. Chociaż można by zrobić więcej.
No, jak najbardziej.
O, teraz jest lepiej.
Niech wszystko wyrośnie na 3, a teraz może ustaw sobie na 3 random tick speed.
No nie wiem, można to zebrać jakoś?
Tak.
Jak?
Zniszcz.
Łapką? Okej, i robi się odłamek.
A tutaj jeszcze.
Odłamki się robią. Z tego co widzę.
Jedynie z kamienia wypada kamień.
A z nederytu po prostu te zwykłe się robią? Nie, też odłamek z gliszczy. No dobra, czyli podejrzewam, że wszędzie będzie to tak. Okej.
Jeszcze raz uryt.
Lazuryt, okej.
Dobra, możesz to nawet sobie w okienku w ekwipunku zrobić.
W sensie przerabia się tak? Tak, okej. Na szmaragd, na zgliszcza, redstone, żelazo, lazuryt. Tutaj też ruda złota i diament. Okej.
Game mode teraz. Game mode, o tak, okej. I do ekwipunku i wejdź do tamtej zakładki. I zaraz, której na pewno nie zrobiliśmy.
Kwarcu nie zrobiliśmy.
O, i węgla.
Okej. To weźmy jeszcze te dwie.
Może znowu na survival się przełącz, bo.
Mhm. Oj, myk.
Okej.
To działa jak trzcina cukrowa.
No. Tylko że nie musi rosnąć nad wodą.
Okej, czyli jest i kwarc, i węgiel. No dobra.
To co tam jeszcze jest w ekwipunku? O, to jest już końcówka.
Tylko te mikstury jeszcze?
No. Weź sobie to latanie tu a ducha tu. Ale najpierw latanie wypij.
Latanie, które to duch, to jest latanie w takim wypadku, dobra. Co to się dzieje?
Nie wiem. A.
Co jest?
To na testowej wersji to tak nie działało.
Jak to ma działać? No dobra, widzę, że mogę w jakiś dziwny sposób...
To nie powinno tak działać. Bo na testowej wersji to działało normalnie.
Nie wiem, jak to miało działać, ale działa dziwnie, zmienia mi... O! Teraz latam jak na Creative'ie.
No chyba coś się tam po prostu psuło. <laughs> Jakiś bug lekki wystąpił.
No. Ale to znowu jest taka trochę zbyt OP mikstura do latania na Creative'ie, bo wtedy pijesz taką przy smoku i nie masz problemu z rozwaleniem kryształów kresu.
Tylko że też nie da się jej wytworzyć, bo nie wiem, jak to zrobić, żeby dało się ją wytworzyć.
Cóż, nie wiem, może na razie po prostu efekt clear guide. Dobra. Więc jeszcze... Dobra, to jestem duchem, co mogę zrobić?
Możesz latać.
Okej. Okej, mamy latanie, szybkość, odporność, niewidzialność i blask. Aha, znowu ta sztuczka, że... Okej, że jestem w takiej formie. Dobra.
Ja często wykorzystuję tą sztuczkę, kiedy robię ducha. Bo to jest najłatwiejszy sposób do zilustrowania ducha.
Ale...
Te mikstury też występują w innych.
Sprawdźmy, jaka mocna jest. Ło, on nawet mnie nie może pobić. Więc jest mocno.
No ale nie da się jej zdobyć na kreatywnym, na survivalu.
No. No, ale jest mocna.
Dobra, no to może na Creative, no to już no to chyba już koniec.
Może, no, jeśli chcesz, mógłbyś jeszcze pokazać miotane i trwałe mikstury, ale co ten efekt daje?
W sensie latanie, no to raczej moby nie zaczną latać same z siebie, ale ducha można by, tak?
No. No.
Będzie to tutaj?
Nie, w alchemii.
Nie. D, U, O, miotamna mikstura ducha, okej. Do takiej owcy rzucimy.
<laughs> O nie! Ej! Ona, owca wygląda jak ogolona.
No, trochę. O, albo do krowy. Jest szybka. Całkiem mocno. No dobra, no to chyba nie ma już co pokazywać.
No.
Dobra, no to kończymy.
No. Tak. Chyba. A nie, komendy są jeszcze.
Dobra. No i dobra, jakie?
Dobra, to medkit.
Medkit.
I teraz dostałeś.
To co z apteczki?
No.
Okej.
Jeszcze tam są medkit i tam i po medkit można też wpisać na przykład bandaż, medikament.
Okej.
I one po prostu robią to, co dane lekarstwo.
Mhm.
Jest jeszcze Super Combat Set. To jest, bo dodaję ci.
U.
Jest. O, to jest. O.
Okej. Enter. Aha, okej, mam taki secik sobie na latanie. W sensie no, jeszcze elytrę dostałam. Dobra.
Jest jeszcze heal, który leczy i najada.
Mhm. No to teraz tego nie zobaczymy, tak, ale spoko.
Okej. Jeszcze tam sprawdzę, ale wątpię, żeby coś jeszcze było.
Ale to wygląda jak to na tym V sobie tak biegnę. To wygląda źle.
A!
Hmm?
Są dwa zaklęcia.
Jakie?
Red Armor i
Mówił się Red Armor?
nie, Red Armor, czyli ołowiana zbroja.
Jakoś nie widzę.
Ołowiana zbroja.
Aha, czyli...
O, no, tak.
Tak? Ołowiana zbroja.
I weź na przykład kilka książek pierwszego poziomu.
No dobra, już jest.
Kilka książek pierwszego poziomu. Okej. No i no dobra, i tyle wystarczy. Jeszcze jakieś kowadło by się przydało.
Mhm. Jeszcze coś?
Jeszcze... A, <laughs> ups. O. O.
Padanie, rozwalanie?
Możesz wyrzucić piątkę i jedynkę, ale po jednym.
Mhm. Mhm.
No, to się czasami baguje i trzeba na przykład crafting otworzyć.
Duży ten mod jak na inne.
No. No dobra, no teraz wyjdź z tego craftingu, bo po prostu czasami tak się Minecraft baguje, że niby podniósł, ale...
Mhm. Mhm.
Dobra, to... A, zdejmiesz zbroję i... O.
I zaenchantować się na te...
No, zduplikuj sobie na przykład buty na trzy pary. I jeszcze zduplikuj sobie na przykład napierśnik. Ale nie, o.
No, chcę to szybko zrobić, tak?
Dobra. To zbroję zaklnij na ołowianą zbroję 1.
Mhm. I co to robi? Spowalnia mnie?
No.
Tak.
Bo to po prostu dodaje poziomy zaklęć z każdego.
Mhm.
No i teraz na przykład to zaklnij na ołowianą zbroję 7. Czyli najmocniejszy poziom.
Nie mogę w ogóle chodzić.
No.
Tylko mogę skakać. Dobra.
I na buty te.
Aha.
<laughs> Okej.
Okej, czyli pierwsze powiedzmy to.
Nie wiem, jedynkę może. O.
Dobra. I co to robi?
Shiftuj.
Aha. Okej.
Buty też się niszczą.
Widzę.
W zależności od poziomu zaklęcia, tym szybciej się niszczą.
A ten? Ło, to nawet mocne jest! Strasznie mocne.
Lepsze od TNT.
No.
Wybucha z mocą 5, a TNT z mocą 4.
A to mnie przypadkiem nie zabije, kiedy...
Nie, to daje ci na jeden, tak na ułamek sekundy przed eksplozją niezniszczalność, dzięki której przez to nie możesz zginąć od tego wybuchu.
Hmm? Dobra, to jeszcze coś?
Ale a gdy się weźmie, gdy się komendą przywoła jeszcze
Mhm.
lepsze spadanie te zaklęcie, to ono robi super wielką eksplozję. No i koniec.
No, okej, no to chyba kończymy. Dobra, no to do zobaczenia. No i pa pa.